W 1956 roku inżynierowie włoskiej stajni Bugatti w modelu T251 przenieśli silnik z przodu pojazdu na jego tył. Silnik został zamontowany poprzecznie w celu zaoszczędzenia miejsca w pojeździe oraz polepszenia jego właściwości jezdnych. T251 zaprojektowany został przez Gioacchino Colombo oraz wziął udział jedynie w Grand Prix Francji w 1956 roku. Napędzany był rzędowym ośmiocylindrowym silnikiem o pojemności 2,5 litra, a napęd odbierany był ze środka wału korbowego. Umożliwiło to zastosowanie mniej skomplikowanego układu przeniesienia napędu na koła bolidu. Charakteryzował się mocą 250 koni mechanicznych oraz rozkręcał się do 8200 obrotów na minutę. W celu lepszego rozłożenia masy w bolidzie zbiorniki paliwa umieszczone zostały po bokach pojazdu, pomiędzy kołami, co jest przyczyną nietypowego jak na bolidy Formuły 1 wyglądu samochodu. Bugatti zbudowało dwa egzemplarze T251 i oba istnieją do dzisiaj. Jeden kompletny, a drugi składający się z gołego podwozia znajdują się w prywatnej kolekcji braci Schlumpf we Francji.